Dzień dobry, dzień dobry. Proszę bardzo, rogaliczek.
Ja już zjadłem.
Śniadanko o tej porze ty już zjadłeś. To w sumie jest drugie śniadanie już, prawda?
Tak?
Na pierwsze była owsianka. Co ty powiedziałaś?
Mama z lotnika wyratę.
Ładne rzeczy.
Ona lubi mrożoną kawę w lato. Ja każdemu podjada.
Tak, to prawda. Musimy zawsze chować kawkę przed Liwią. Ja zabieram się za robienie zupy. Dzisiaj będzie kalafiorowa. Akurat kalafior mam mrożony, ale powiem Wam, że ja lubię mrożone warzywa, bo one najczęściej są mrożone wtedy, kiedy są najtańsze, czyli wtedy, kiedy jest ich sezon. Figa dzisiaj ma luz, w sumie to od wczoraj ma, prawda? Bo już mamy bramę z tyłu, za... może nie założoną, już można ją zamknąć, po prostu nie ma tego wykopu wielkiego, więc sobie dziewczyna spaceruje. Nie pytajcie, jak wygląda, jak wraca do domu. Po prostu mycie łapek co chwilę. Nawet nie tylko łapek. Dawno nie było nic o ogrodzie, więc Wam tutaj pokażę co nieco. E, tak jak widzicie, po części jest ta agrowłóknina, po części kartony. No zobaczymy, jak będzie. Ja się tak trochę upierałam na tą agrowłókninę, bo się boję chwastów, e, ale zobaczymy, zobaczymy, czy to trzeba będzie zdejmować. Donica się tutaj pojawiła, a w niej będzie magnolia rosła. U nas dzisiaj jest przepiękna pogoda, więc idziemy z dzieciakami do ogrodu, do rodziców. U nas jest wszystko rozkopane, a tam przynajmniej będą mogli się fajnie pobawić i skorzystać z tego, że jest tak cieplutko.
Jak widać od e, najmniejszych sprzętów, nie takich mniejszych, ale, ale cały czas na chodzie.
Są mniejsze, nie?
Po kombajny, po kombajny, także no rolnicy wyjeżdżają czym się da. E, no i po tych banerach najlepiej widać, jakie nastroje wśród rolników są. I tam daleko, za Mariuszem jeszcze ciągną się sześć kilometrów.
Jakieś sześć kilometrów.
Powiem Wam, że już nie mogę doczekać się pierwszych wysiewów. Myślę, że na początku kwietnia u nas już to będzie możliwe, chociaż z niektórymi rzeczami wstrzymuję się nawet do maja. Pomidory będę na pewno mieć z rozsad, bo już sobie zamówiłam, więc wtedy po dziesiątego maja pójdą do szklarni. Co wy tam sadzicie?
Bo był w piaskownicy.
Ale co było? Jakaś cebulka?
Tak, tulipan.